Witam, z tej strony was Smoczak. Kontynuujemy naszą wyprawę w Zagłębie Obcy Izolacja. Pozbyliśmy się na razie długo ogoniastego, choć może wróci. Ale teraz syntetyki androidy zaczęły atakować ludzi i wszystkich, nie tylko. Więc idziemy spróbować znaleźć Waitsa, który też jest androidem, ale powiedzmy, że mam nadzieję, że po naszej stronie. Dobra, czyli tędy przejść. Tutaj wpadłem na chwilkę tylko, żeby zobaczyć, czy czegoś nie potrzebuję. 8, 3, 8, 2 chyba, z tego co pamiętam. To jest winda wspinaczkowa. O, w mordę misia. Nie da się szybciej wchodzić? Nie, niestety. Nie dość, że jesteśmy w kosmosie, to jeszcze w kosmosie windy. No okej. Coś tu się trzęsie. Łoj! Znowu serce w dupie. Na razie. Muszę szybciej. Bum. Teraz to może spadać. Tu nic. Tu nic, więc tu. Prawo. Okej.
Ricardo, I'm here.
Jestem tu, wygląda na cmentarzysko syntetyków.
Looks like they put these synthetics go to die.
Ten jest bez głowy. Ten też. Ten właśnie wykitował. Ten miał sraczkę. Co tu się dzieje? Tak się by powyłączały. Wow. Będę musiał włączyć. To jak się wszystkie na mnie raptem rzucą, to nie będzie co zbierać ze mnie. O, czekaj, coś tu było. Użyj kalibratora. <laughs> Filter, meter, substation. Tu nic nie ma ciekawego. Domyślam się, co trzeba tu zrobić. Tam trzeba włączyć. I tam trzeba włączyć. Komora reformowana. Speeding wysłałem czyste androidy na wycieczkę VIP-ów. Jeśli jest jeszcze tego nie zrobiłeś, każ im się położyć w komorze reformowania. Połączą się z Apollo i otrzymają najnowsze programy. Mieliśmy nadzieję, że to zadziała. Russell. Mówi kierownik senior Ransom. Właśnie się obudziłam i znalazłam fizycznego w moim apartamencie. Kiedy spytałam się, co tu robi, rzucił mną Rzucił się na mnie. Musiałem wyjść z własnego mieszkania. Przyślijcie swoich najlepszych techników do rdzenia Apollo i dowiedzcie się, co jest grane. Natychmiast opanujcie sytuację, a następnie czekam na raport. I to migiem. Aha, czyli problemy z tymi się zaczęło jeszcze wcześniej. Baterie do latarki w sumie mogę wymienić.
The door up here's blocked.
Drzwi są wysadzone, nie mogę się tu przejść.
I can't get in.
Znajdź sposób na przejście przez drzwi pod napięciem. Zbyt wysoki poziom mocy. Wyłącz. O, element B. Zbyt wysoki poziom mocy. To co gdzie jeszcze? Na pewno tu. Prawy, lewy i A. A raczej D. Czemu tutaj świateł nie ma? Prawy, lewy i D, nie A. Ktoś jak tłumaczył na polski musiał...
Biocontainment hazard level Omega. All visiting corporate representative really shouldn't be here. This isn't the answer.
Części akumulator. Dobra, mam problem. Nie mam pałek. Ale mam strzelbę. Gdzie jest ten zapis? Tu. Mam nadzieję, że to podczas zapisu mnie nie ciapnie. Uj, tu się wszystkiego można spodziewać.
To jest wszystko wyłączone. Prawy, lewy i D. Przywróć zasilanie. Super.
I must have access to Apollo. Open the tower transceiver immediately.
Muszę mieć dostęp do Apollo natychmiast. Otwórz wieżę ten.
Apollo transmitters and associates and executives and synthetics only.
Transmisja dostaje tylko kierownictwo.
Right, then I'll have to find a way to talk to Apollo directly.
Biocontainment has a level Omega.
Poziom zagrożenia Omega.
All permissions rescinded.
Wszystkie pozwolenia cofnięte.
I don't have time for this.
A już bałem się, że Wac się już połączył z Apollem. Znajdź Samuelsa. O, shit. Oni będą żylić. Dzisiejsze plany. Suzanne, skarbie, musimy przełożyć plan. Otrzymałem zgłoszenie z dołu dotyczące nominalnego zachowania androidów. To może mieć jakiś związek z zaginięciami. Udaj się do sali sprzedażowej i zamknij się tam. Na moim terminalu jest przycisk blokady z czasów, kiedy sprzęt był jeszcze coś wart. Aha. Nie martw się o... O nie, to tylko modele wystawowe. Trzymaj się, rozwiążę problem i uczcimy umowę, kiedy nie będę musiał pracować. Ostatnia szansa. Speedik, niebawem przybędą tu VIP-owie, a twoi ludzie mają ich przywitać. Czas ucieka, bo to ostatnia szansa na wykorzystanie przeklętego miejsca. Chcę, żebyś zajął się każdą z nich zachcianką i śmiali z każdego pieprzonego dowcipu. Kiedy będą gotowi, zbierz ich do sali sprzedażowej. Nie pospieszaj ich, nie zanudzaj przemówieniami. Jeśli powiedzą, że chcą iść jakichś zmian w pomocach, po prostu się zgódź. Niech technicy się tym zamartwią. Mam nadzieję, że zajmą się tym twoi najlepsi ludzie. Nie to. Mhm. Wizyty w salonie sprzedaży. Umówienie spotkania w sali sprzedaży. 5 0 0 0.
Czyli oni mieli już problemy z androidami o wiele, wiele wcześniej. Zamknięte drzwi. Czyli co, muszę się wrócić? Czyli oni ją zabili. Patrzę, czy tutaj nie ma nigdzie gdzieś jakiegoś przejścia. Wracamy do początku. Nie wiem, że ja tu muszę wrócić. Tu nic nie jest. Tu jest zamknięte. Ale zaraz, tędy mogę jeszcze się dostać. Tu jest jakieś przejście, o tu. Czyli się muszę cofnąć. Nie. Już nie wstaniesz. Mhm. To chyba tak.
Nie da się szybciej iść. O, nie, tam nie przejdę. Aha, dobra. Nie przejdę tędy. A tędy chciałem po prostu. Czyli muszę gdzieś to tutaj rozwiązać. Tu jest komputer, czyli gdzieś tutaj jest przejście albo wyżej, albo niżej. Więc musimy się wrócić. No cóż, no nie dowiedziałbym się, nie wiedział, nie? Ale patrzę się na dół, nie patrzę się w górę. Śpij, jak ci dobrze. Tu jest wszystko powyłączane. Fajno zrobili latarkę. Tu nic nie ma. Tu nic też nie ma. Coś gdzieś przeszedłem, gdzie nie... To by tylko dwa. Ta. To są tylko modele wystawowe. I chyba wiem, co trzeba z nimi zrobić. Zamknięte drzwi.
Nie. To jednak nie to. Coś przeoczam. Nie to. Właśnie. Coś przeoczam.
You do not have an appointment. That is residence. No chance to win.
Każdy ma teraz włączone oczy.
You need an appointment.
To było blisko. Okej, jak tutaj wejść? Nie da rady. Wymagana karta. Jak rozwalą te drzwi. O, Mołotow. Granat EMP. Amunicja. No w końcu coś dobrego. Jeszcze jeden EMP. Koktajl Mołotowa. Ale karty dalej nie widać.
Tu jest zapis. Identyfikator. Coś będzie się działo. Skoro mam cały sprzęt. Mam zapis, to okej. Chyba 6 to jest maksymalny. O tak. Ach, w żyłkę. Miotacz ognia, rewolwer, strzelba. 4 tylko. A skąd kartę? A, czy tam był komputer. Tu jest jeszcze apteczka. Tu są baterie. Tu jest czujnik, mi jest niepotrzebny. Zanim użyję terminalu, chcę jeszcze raz zapisać grę. No, o, to baterie do latarki, bo tu jeszcze jest trochę rzeczy, które się przydadzą. Dobra, zapis grę. Zobaczymy, co jest w tym komputerze. Jak to zamknąłeś drzwi do windy? Cała twoja broń i zapasy mi nie pomogą, skoro syntetyk, który cię ścigał, wciąż tu kurwa jest. Chyba mnie nie widział. Patrzył tępo na twoje stare czasopisma. Wróć po mnie i otwieraj te drzwi. Aha. Trzymaj się. Nie wiem, ile osób to zobaczy, ale mam broń i zapasy na zewnątrz. Sali przedsprzedażowej. Sixon. Mam nadzieję, że będziemy tam bezpieczni. Smithy jest ze mną i czekamy w recepcji fabryki płynów. Nie widziałem Suzany. Jeśli z nią jesteś, daj znać. To będzie mi na pewno potrzebne.
Teraz szukam jakiejś karty. Nic takiego nie widzę.
I heard that. You're getting
Wow. O kur...
Maybe one of these things had a key card.
Może. Jest i karta. Strzelba dobra. Tower Link? Aha. Tu nic, tu nic. Aha, przewróć zasilanie.
Weyland-Yutani synthetic registered.
To są próba dostępu do bez zezwolenia.
Attempted unauthorized access.
Zanim cokolwiek zrobię, porozglądam się i zapiszę grę. Okej, nie widzę. Czyli w tym momencie idziemy do rdzenia Apollo, się dowiedzieć WTF. Coraz ładniejsza ta karta się robi. Idę przywrócić zasilanie najpierw. Tu nie ma żadnego komputera, nie?
Safety is important to us. Please report all transit malfunctions immediately.
Tranzyt bezpieczeństwa Apollo.
Our team of humans and synthetics thank you for your continued use of the Sevastopol Transit.
Ciekawe, co Samuel kombinuje.
No faktycznie, jak z tej strony się patrzy, to tak do końca nie widać, ale... Czekam jeszcze na zapis. Blokada transportowna aktywna.
Think of your fellow passengers. Take your trash with you.
Czekaj, trzeba czekać. Minutę? O, już. Dziękuję wam za spędzenie ze mną tego czasu. No, mieliśmy trochę biegania, ale następny odcinek będzie na pewno pewnie w rdzeniu. Także z tej strony wszystko. Z mojej strony żegna się z wami SmoczaKrew.